Plaże, skały, turkusowa woda, historia i kultura. To wszystko znajdziecie w tym miejscu. Witajcie na Cyprze! Cypr to niezwykłe miejsce, w którym przez wieki krzyżowały się kultury i cywilizacje. Wyspą władali Grecy, Rzymianie, Bizantyjczycy, Wenecjanie, Francuzi, Osmanie i Brytyjczycy. Przez chwilę wyspa była nawet własnością zakonu templariuszy. Wszyscy zostawili tu po sobie jakieś ślady. Trochę meczet, trochę kościół. W tym odcinku przemierzymy wyspę od wschodu po zachód i zobaczymy niezwykłą naturę i starożytne ruiny. Przejdę czy nie? Wejdziemy do wody, a nawet i pod wodę, a potem sprawdzimy, co miejscowi tu jedzą i piją. A pomoże nam w tym Agata, Polka mieszkająca na Cyprze od dziesięciu lat.
Hej, zapraszam Was w podróż po Wyspie Miłości.
Gotowi na cypryjski weekend pełen wrażeń? Zaczynamy! Morska bryza, słońce, no i te przepiękne widoki. Czy może być lepiej? Jeśli chcecie zażyć podobnych przyjemności, to pomoże wam w tym serwis wakacje kropka p l. Swoją przygodę zaczynam od Cape Greco, czyli od najbardziej wysuniętego na południowy wschód krańca Cypru. Mimo że jest trzecią co do wielkości wyspą Morza Śródziemnego, to powierzchnią porównywalny jest do województwa opolskiego, więc wszędzie jest tu w miarę blisko. Ze wschodniego krańca, gdzie teraz jestem, do położonego na zachodzie Pafos dojedziecie w dwie godziny. Ja zresztą zamierzam to później zrobić, ale najpierw idę rozejrzeć się po okolicy. Przylądek Greco to świetna zapowiedź tego, co czeka was na Cyprze. Niesamowite turkusowe i błękitne laguny, czy skalne jaskinie, do których można wejść, wpłynąć albo do nich wskoczyć. Ja oczywiście też bym skoczył, ale no niestety zapomniałem kąpielówek. No trudno, może następnym razem. Na szczęście z robieniem zdjęć poszło mi lepiej niż z wejściem do wody, a tu naprawdę jest co fotografować. To miejsce to słynne Lazurowe Oko. Mała rada ode mnie, najlepiej przyjechać tu rano, bo potem może być tu naprawdę tłoczno. Nie wierzycie? Zobaczcie, co się dzieje, jak przyjdziecie za późno do jednego z turystycznych miejsc. Są tutaj tłumy, a jest godzina jedenasta. Swoją drogą Cypr to idealne miejsce dla każdego domorosłego fotografa. Dlatego specjalnie dla was przygotowałem krótką listę doskonałych fotograficznych miejscówek. Numer jeden. Wąwóz Avakas na półwyspie Akamas. Wysokie wapienne ściany, wąskie przejścia i dzika roślinność sprawiają, że poczujecie się jak na innej planecie. Numer dwa. White River Beach. To mała kamienista plaża z dala od tłumów i komercyjnych atrakcji.
Znajdziecie tu ręcznie układane kamienne wieże, klify, a na nich kozy, a latem wykluwające się z jajek żółwie. Numer trzy. Wrak statku Edro trzy niedaleko Pafos. Ten norweski transportowiec osiadł tu na mieliźnie czternaście lat temu i do dziś stanowi nie lada atrakcję. Numer cztery. Uliczki Nikozji. Ja na ulicy Amachostów w stolicy Cypru znalazłem takiego oto przepięknego garbusa. Też tu pospacerujcie i poszukajcie takich skarbów. Numer pięć. Mostek Miłości. To niezwykła formacja skalna. Tu też lepiej przyjść rano i zdążyć przed tłumami. Mostek znajduje się w Ayia Napie. A skoro mowa o tym mieście, to witajcie w Ayia Napie. To jeden z najpopularniejszych cypryjskich kurortów. Znajdziecie tu wszystko, czego wakacyjna dusza może zapragnąć. Hotele, plaże, kawiarnie, restauracje czy kluby nocne. Znajdziecie też moją przewodniczkę po Cyprze. Poznajcie Agatę.
Cześć, mam na imię Agata, mam trzydzieści dziewięć lat i od dziesięciu lat mieszkam na Cyprze.
Agata, jak ty się znalazłaś na Cyprze?
Po prostu jakoś tak mnie tutaj słoneczko przyciągnęło. Zostaliśmy tutaj sobie z rodzinką na tydzień w hotelu i stwierdziliśmy, że to jest to.
Zajmujesz się czym tutaj?
No, uczę nurkowania razem z moim mężem. Mamy swoją tutaj polską szkołę nurkową i to jest jakby nasza taka główna rzecz, którą zajmujemy się tutaj na Cyprze.
Przyjechałaś tutaj z mężem, masz dwójkę dzieci, no i no zupełnie inny świat.
Ja bardzo lubię słońce, bardzo lubię ten klimat i dzieci tutaj moje dorastają, bardzo dobrze się tutaj czujemy, spełniamy swoją pasję nurkową. Ja nie mogę na nic narzekać, ogólnie pozytywnie jestem do tego nastawiona.
Agata, powiedz mi, jacy są Cypryjczycy?
Bardzo fajni, spokojni, wyluzowani, bardziej od nas wyluzowani. Można się od nich dużo nauczyć takiego spokoju, takiego siga siga, powoli, spokojnie.
Dobra, ale mają jakieś wady czy nie?
Jak się przyjeżdża tutaj turystycznie, to jest fajnie, że to tak powoli wszystko się odbywa. Jak się tutaj chce coś załatwić na szybko, no to wtedy człowiek na tą samą, co, co, co lubi sprawę, zaczyna się denerwować.
Trudno tutaj jest wynająć mieszkanie?
Na długi termin niestety jest to problem obecnie.
Ile kosztuje wynajęcie mieszkania?
Od ośmiuset euro do oczywiście nieskończonej ilości, bo to zależy, jak chce się standard. Dom do wynajęcia to tak myślę, że około tysiąc pięćset euro trzeba przeznaczyć miesięczne wydatki.
A skoro jesteśmy przy cenach, to Cypr jest drogi?
Cypr jest porównywalny, jeżeli chodzi o ceny takie polskie, można powiedzieć, ale wiadomo, trzeba brać pod uwagę to, że jednak te produkty minimalnie są droższe ze względu na to, że to jest wyspa.
Muszę przyznać, że w ogóle się Agacie nie dziwię, że tu wylądowała. Robić to, co się kocha w tak pięknym miejscu, no brzmi jak bajka. Zresztą spójrzcie sami. Ayia Napa to przede wszystkim plaże, jest ich dwadzieścia siedem, a aż czternaście z nich otrzymało prestiżowy certyfikat niebieskiej flagi. A czym są te flagi?
Błękitne flagi są przyznawane przez Unię Europejską plażom, które słyną z nieskazitelnej czystości, spełniają wszystkie standardy i plaża Nissi Beach jest właśnie jedną z takich plaż. Jest to jedna z najbardziej popularnych plaż na Cyprze. Plaża Nissi Beach charakteryzuje się taką wyspą, e, która jest na samym środku tej plaży. Dzisiaj akurat widać, że można przejść nawet suchą nogą przez taką ścieżkę z piasku, bo jest odpływ. Jeżeli ta woda po prostu zwiększy swoją ilość, no już trzeba będzie iść po kostki w wodzie, żeby dojść do tej fajnej skałki.
No dobrze, ale powiedz mi, co zatem warto zobaczyć w Ayia Napie?
Zaraz ci pokażę. No i jesteśmy w nowej marinie w Ayia Napa. Zobaczcie, tutaj można popodziwiać sobie prywatne, piękne, luksusowe łodzie, zjeść coś dobrego w wykwintnej restauracji, no i zrelaksować się i poczuć się jak w takim małym Dubaju. A teraz znajdujemy się w Parku Rzeźb w Ayia Napie. Tutaj możecie popodziwiać rzeźby z całego świata, autorów z różnych krajów. Wstęp jest darmowy. Jakbyście chcieli sobie zwiedzić jeszcze oprócz tego jakiś park z roślinami, to możecie zejść sobie kilka kroczków niżej i tam będzie park kaktusów. A to jest właśnie taka bardziej kameralna plaża na Green Bay. Jest tutaj też piasek, jest ta plaża o wiele mniejsza, więc jest mniej ludzi.
A czy można znaleźć jakieś bezludne plaże w okolicy?
W sezonie bardzo ciężko, po sezonie jak najbardziej.
Słyszałem, że Ayia Napa to centrum życia nocnego na Cyprze.
Tak, jeżeli ktoś lubi imprezy, kluby, to jak najbardziej to właśnie jest to miejsce. Zresztą pokażę Ci to wieczorem.
A gdy nad Ayia Napą zachodzi słońce, miasto ożywa.
Jesteśmy w Izak Fish Tavern, to jest Kula, właścicielka, i ona ma taką przepiękną, przepiękną papuszkę.
Hello. Αγάπη. Name is Αγάπη.
His name is Agap, Agapi. To jest e, kochanie.
O, jesteś piękna. Agata, tak wygląda życie nocne w Ayia Napie?
Dokładnie. Przez cały sezon, co noc właśnie odbywają się takie imprezy muzyczne, są czynne kluby, ludzie się gromadzą, chodzą sobie po restauracjach, po barach, zwiedzają, a Ayia Napa po prostu ciągle żyje.
Ale tutaj są głównie teraz te turyści czy Cypryjczycy?
Większość to jest turystów teraz.
A jak imprezują Cypryjczycy?
Cypryjczycy bardzo lubią spędzać sobie razem czas w rodzinnych gronach. Przede wszystkim musi być grill, Musi być dobra, musi być dobra, tak, musi być dobra muzyka.
Jak w Polsce musi być grill.
To można się od nich właśnie nauczyć takiej swobody śpiewania w taki sposób, jak je tylko potrafisz, tańczenia. Jest taki luz, nie, nie trzeba się przy nich wstydzić.
Co ty lubisz robić w wolnym czasie?
Lubię spędzać czas z moją rodziną oczywiście, ale jak tylko jest szansa na to, żeby zanurkować, to nurkuję.
No dzisiaj na nurkowanie to już chyba za późno.
Chyba tak.
<laughs> Ale obiecasz mi, że, że zabierzesz mnie pod wodę?
<laughs> Oczywiście, że tak.
To w tym odcinku jeszcze powrócimy do nurkowania, a tymczasem do zobaczenia. Pora ruszać. Uwierzcie mi, że na Cyprze jest sporo do zobaczenia, sporo do oglądania. Znajdziecie tu półwysep Akamas, Pafos, skałę Afrodyty. To co? Wsiadam i ruszam. Wypożyczenie auta na Cyprze to dosyć popularna opcja. Wyspa jest mała, wszędzie szybko można dojechać, więc własne cztery kółka dadzą wam sporo swobody. Tylko należy pamiętać, że tutaj obowiązuje ruch lewostronny, więc trzeba się trochę przestawić. Opuszczając Ayia Napę, kieruję się na zachód i ruszam w góry. Tak, dobrze słyszeliście. Kojarzony z plażami Cypr to również góry. Są tu nawet stoki narciarskie, więc wiosną można tego samego dnia szusować na nartach i pływać w morzu. O tej porze roku na narty jest już za późno, zresztą cel mojej podróży jest zupełnie inny. Witajcie w Lefkarze, jednej z najbardziej malowniczych miejscowości na Cyprze, słynącej z rękodzieła. Lefkara leży na południowych zboczach gór Trodos, najwyższego pasma górskiego na wyspie. To idealne miejsce do produkcji wina. Zresztą, jak widzicie, winnic tu nie brakuje. Jednak to nie wina rozsławiły Lefkarę na cały świat, a zrobiły to, podobnie jak w przypadku polskiego Koniakowa, koronki. Sięgające trzynastego wieku tradycje koronkarskie zostały wpisane nawet na listę niematerialnego dziedzictwa UNESCO. Podobno sam Leonardo da Vinci zachwycił się nimi, kupił tutaj obrus, który przekazał katedrze w Mediolanie. Koronkowa tradycja Lefkary wciąż żyje, dosłownie i w przenośni. Sklepy z lokalnym rękodziełem są tu na każdym kroku, a przed nimi wciąż siedzą hafciarki, które z nitki i śpiewu wyplatają klimat tego miejsca.
Πέφτει και ξεκουράζεται που κάτω στο πευκαρί.
Sami przyznajcie, że ta miejscowość jest po prostu czarująca. Co ciekawe, oprócz koronek powstają tu też wyroby ze srebra. A jeśli ani koronka, ani srebro to nie jest wasza bajka, to i tak warto tutaj przyjechać do Lefkary. Te duże cypryjskie miasta, no nie ma co ukrywać, nie należą do najpiękniejszych, a tutaj możecie poczuć taki fajny śródziemnomorski klimat. Weźcie sobie kawę, wychillujcie się, pospacerujcie, podziwiając przepiękną cypryjską architekturę.
Thank you very much, dziękuję. Pamiątka kupiona, zobaczcie, jakie piękne miejsce dla niej znalazłem, więc <laughs> mogę ruszać dalej. Kierunek zachód i położone prawie na krańcu wyspy Pafos. Z Lefkary do Pafos jedzie się około półtorej godziny, ale ja polecam wydłużyć sobie tę trasę, bo po drodze jest masa miejsc, w których warto choć na chwilę się zatrzymać. Ja zrobiłem sobie kilka takich przystanków. W końcu jesteśmy na wakacjach. Zatrzymałem się niedaleko Governors Beach, by zobaczyć piękne białe skały. Kawałek dalej znajdziecie największą na Cyprze tamę. Możecie też zwiedzić antyczne miasto Kurion, które znajduje się po tamtej stronie. Ja dzisiaj jednak sobie je odpuszczę, bo w Pafos czekają na mnie inne starożytne ruiny, ale i tak się cieszę, że tutaj się zatrzymałem, bo zobaczcie, jak tutaj jest pięknie. Kolejny przystanek to miasteczko Awdimu i to ponad siedemsetletnie drzewo oliwne. Jest tak olbrzymie, że można wejść do niego do środka. Przypomnę wam, że siedemset lat temu w Polsce rządził Władysław Łokietek. Polecam wam też zatrzymać się w jednym z przydrożnych warzywniaków, kupić lokalne owoce i oczywiście ich spróbować, na przykład takiego przepysznego arbuza. Ostatni przystanek to środek niczego. Zatrzymałem się tutaj, aby podzielić się z wami pewną ciekawostką. Otóż pewnie wiele osób zdaje sobie z tego sprawę, że Cypr ma dosyć długą, ale też skomplikowaną historię. Jej wynikiem są wciąż działające na wyspie dwie brytyjskie bazy wojskowe. Część terytoriów nadal należy do Wielkiej Brytanii. I tak, będąc jakieś trzy tysiące kilometrów od Londynu, odwiedziłem Zjednoczone Królestwo, ale też na moment opuściłem Unię Europejską. Jak widzicie, na Cyprze podróż może być równie ciekawa co cel. Ja swój właśnie osiągnąłem. Dzień dobry z Pafos, czyli z turystycznej perełki zachodniego Cypru. Pafos ma to wszystko, co pozostałe nadmorskie miejscowości na Cyprze. Piękne plaże, palmy, bulwary, hotele, no i restauracje. Ale to nie z tego powodu miasto zostało wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Ten powód znajduje się dosłownie kilkadziesiąt metrów stąd, a chodzi o park archeologiczny.
Nea Pafos, bo tak nazywa się to miejsce, to ruiny greckich i rzymskich zabudowań, z których najstarsze datowane są na drugi wiek przed naszą erą. Znajdziecie tu pozostałości domów, pałaców, bazyliki czy amfiteatru, ale największy zachwyt wzbudzają tutejsze mozaiki. Spójrzcie tylko na to, coś niesamowitego. Ta mozaika ma ponad tysiąc pięćset lat. No i tutaj mam dla was ciekawostkę. Spory udział w odkryciu tego miejsca i w późniejszych wykopaliskach mieli polscy archeolodzy z Uniwersytetu Warszawskiego. Wstęp do parku kosztuje cztery i pół euro. Można tutaj naprawdę spędzić sporo czasu, a to nie wszystko. Jeśli jesteście fanami historii, to w Pafos znajdziecie zamek wybudowany za czasów Cesarstwa Bizantyjskiego. I groby królewskie, czyli niezwykłe, wykute w litej skale grobowce liczące ponad dwa tysiące lat. No robią wrażenie. Przejdę czy nie? Na zwiedzanie antycznych miejscówek w Pafos można spędzić cały weekend, ale okolice Pafos również warte są odwiedzenia. Na północ od miasta znajdziecie malowniczy półwysep Akamas, a wszędzie dookoła miasta piękne plaże, jaskinie i formacje skalne. A właśnie, skoro już jesteśmy przy skałach, to na Cyprze najważniejsza jest jedna skała. Czyli ta skała Afrodyty to jedno z najczęściej odwiedzanych miejsc na Cyprze, prawdziwy symbol tej wyspy. Znajduje się na południowym wybrzeżu między Pafos a Limassol. Dlaczego jest tak wyjątkowa? No to bardzo proste. Podobno w tym miejscu, jak ja teraz, wyłoniła się z fal morskich Afrodyta, czyli bogini miłości. Zresztą ten moment został uwieczniony na wielu obrazach. Właśnie z tego powodu Cypr jest nazywany Wyspą Miłości, a co druga restauracja czy hotel mają w nazwie Afrodyta. A tuż przy skale Afrodyty znajdziecie mnóstwo kamieni, na których pary piszą swoje imiona, no ale nie ma co ukrywać, tutaj królują głównie Polacy. Proszę, Piotr i Edytka, pozdrawiam was. dziewiętnastego maja tutaj byliście. Mm. Opuszczam piękną plażę i skałę Afrodyty, bo przyszedł czas, bym udał się tam, skąd bogini miłości wyszła. Do morza. Nie wiem, czy pamiętacie, ale Agata obiecała mi wspólne nurkowanie. To co? Czas zejść pod wodę.
Agata, no zabrałaś mnie na niezły seans podwodny.
Super, tak miało być właśnie, tak miało być, że wyjdziesz i będziesz chciał jeszcze. Na pierwsze nurkowanie, moim zdaniem, poszło ci świetnie i jeszcze więcej zobaczyłbyś przy drugim nurkowaniu.
Jejku, dziękuję.
Wtedy już byś był skupiony tylko do tego, co się dzieje dookoła.
My dzisiaj byliśmy na pięciu metrach, ale jeśli ktoś jest bardziej zaawansowany, to może pójść nieco głębiej, no i zobaczyć też zupełnie inne rzeczy.
Tak, jest tutaj fajnych, cie-, ciekawych kilka nurkowisk do zaliczenia, jakieś kawerny podwodne na dwunastu metrach, na osiemnastu metrach mamy taką swoją blue hole cypryjską. Mamy muzeum podwodne, które jest godne zobaczenia, jest tam niewiele, bo dziesięć metrów, ale około dziewięćdziesiąt trzy statuetki są tam zanurzone, więc jest co oglądać. No i oczywiście wisienka na torcie dla certyfikowanych także nurków. Jest to Zenobia, wrak, który leży na czterdziestu dwóch metrach koło Larnaki. Jest to ogromny prom, który ma sto siedemdziesiąt dwa metry długości, jest mnóstwo ciężarówek rozrzuconych.
Cypr jest dobrym miejscem do nurkowania?
Cypr jest idealnym miejscem, żeby, y, nauczyć się nurkować. Widoczność pod wodą dochodzi do czterdziestu metrów.
Ile taka przyjemność kosztuje?
osiemdziesiąt euro. W tym już jest ubezpieczenie, cały sprzęt zabezpieczamy na czas nurkowania, filmy, zdjęcia z nurkowania.
Cypryjczycy też nurkują, czy raczej turyści bardziej?
Większość Cypryjczyków nie, nie za bardzo lubi pływać, przynajmniej tych, których ja poznałam. Tak wchodzą tak po kolana i lubią grać sobie te paletki na brzegu morza, zjeść sobie coś dobrego, raczej takie moczenie sobie nóżek i to im wystarcza.
Trudno prowadzić biznes na Cyprze, czy nie?
Cypr nie jest taki łatwy, ponieważ jest to sezon turystyczny tutaj, a po sezonie turystycznym, no niestety te parę miesięcy, y, nie dzieje się nic praktycznie.
Agata, to jeszcze raz bardzo ci dziękuję za dzisiejszą rozrywkę, bo naprawdę było wspaniale.
Cała przyjemność po mojej stronie.
To jest moje drugie nurkowanie i to nurkowanie było zdecydowanie przyjemniejsze z tobą.
Bardzo się cieszę i właśnie tego oczekiwałam, że będziesz zadowolony, uśmiechnięty, będziesz chciał więcej.
Widzimy się później na obiedzie, a ja lecę dalej odkrywać Cypr. Byliśmy już na dwóch krańcach Cypru, pod wodą czy w wąwozie, a ja wciąż nie pokazałem wam Nikozji, czyli stolicy tego kraju. A uwierzcie mi, że jest to miasto wyjątkowe. Nikozja przywitała mnie trzydziestoma czteroma stopniami Celsjusza, więc żar leje się z nieba, co zresztą po mnie widać, ale ja się nie poddaję, idę zwiedzać. Słuchajcie, w Nikozji mieszka jakieś sześćdziesiąt tysięcy osób, więc nie jest to gigantyczna metropolia, a raczej miasto porównywalne do naszego Przemyśla. Warto tu zajrzeć, by poczuć wielokulturowe dziedzictwo Cypru. Zobaczycie tu między innymi meczety, cerkwie, Budynki z czasów panowania brytyjskich, ale przede wszystkim też ten ogromny mur wenecki, który okala całe stare miasto, a który przetrwał do dziś w prawie nienaruszonym kształcie. Ale to nie ten mur jest dziś symbolem tego miejsca, a ten mur i podobne mu fragmenty blokujące przejścia z południowej na północną stronę wyspy oraz miasta. Cypr od ponad sześćdziesięciu lat podzielony jest na dwie części. Republikę Cypru, którą zwiedzaliśmy, i Turecką Republikę Północnego Cypru, państwo uznawane jedynie przez Turcję. Oba kraje rozdzielone są kontrolowaną przez O N Z strefą buforową, która przecina kraj i jego stolicę na dwie części. Nikozja jest dziś jedyną stolicą na świecie wciąż podzieloną murem. Przez pierwsze trzydzieści lat obie strony były od siebie całkowicie odcięte. Dziś, całe szczęście, granice można przekraczać. Najpopularniejszym punktem granicznym jest ten znajdujący się przy ulicy Ledra. Z oczywistych względów nie można tam nagrywać, dlatego do zobaczenia po drugiej stronie. No i już, pamiętajcie, że żeby przekroczyć granicę, potrzebujecie albo dowodu osobistego, albo paszportu. No, zmianę tutaj czuć od razu. Wszędzie są kebaby, stoiska z podróbkami i tureckimi przysmakami. Idę zwiedzać. Północna część stolicy to jakby zupełnie inne miasto. Trochę mniej komercyjne, trochę mniej europejskie. Bardziej widać tu bliskowschodnią architekturę i meczety. Zresztą najważniejszy zabytek północnej Nikozji to właśnie meczet i to nie byle jaki. To meczet Selima i jeśli teraz jesteście skonsternowani, bo przypomina wam kościół z minaretami, to już wam wyjaśniam, dokładnie tak jest. To wybudowana w czternastym wieku gotycka katedra Świętej Zofii na muzułmańską świątynię przerobili ją w szesnastym wieku Osmanie. Przyznajcie, że robi wrażenie. Świątynię można zwiedzać od środka, o ile nie koliduje to z obrzędami. Pamiętajcie tylko o odpowiednim stroju. Kończę mój szybki wypad na północ, bo zanim się pożegnamy, chciałem wam jeszcze opowiedzieć o cypryjskiej kuchni. A kto mi w tym lepiej pomoże niż Agata? Co my tutaj mamy?
A mamy tutaj taki tradycyjny zestaw, to się nazywa mezem. Praktycznie w każdej restauracji, takiej tawernie możecie zamówić to mezę. To mezę składa się z około dwunastu potraw różnych, właśnie albo mięsnych, albo rybnych, to zależy już od, od upodobań.
Co jedzą w ogóle Cypryjczycy?
Cypryjczycy raczej są e, mięsożerni, można tak powiedzieć. E, bardzo lubią e, mięsa z dodatkiem wina, tak jak tutaj mamy na przykład te m, tradycyjne kiełbaski cypryjskie. Mamy tutaj także wieprzowinę w winie duszoną. Mamy tutaj ośmiorniczkę też w winie.
No i ser halloumi.
Ser halloumi oczywiście. Akurat on jest bez wina, ale oczywiście jak najbardziej grillowany, bo wszystko, co jest grillowane, to jest pyszne.
Jest i cytryna. Dlaczego?
Mm, musi być. Cytryna jest zawsze. Cytryna to jest taka podstawowa e, rzecz, która musi być przy stole i skrapiamy, musimy wszystko skropić. No może oprócz soku z pomarańczy, Ale wszystko po kolei musi być sklepione cytrynką, no i wtedy jest ten cypryjski taki smaczek.
Tym bardziej, że te cytryny rosną tutaj wszędzie.
Cały rok można znaleźć drzewko ze świeżą cytrynką i sobie po prostu ją zerwać i zjeść.
Słuchaj, to może, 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 może zacznijmy w końcu jeść, bo te zapachy tutaj dochodzą, więc czas chyba spróbować tych pyszności.
Spróbujmy.
To co?
Super.
Zaczynamy ucztę.
Zaczynamy, zaczynamy.
Dobra, dobra ta kiełbaska. Agata, a ty w domu jak gotujesz? Polskie czy cypryjskie jedzenie?
Trochę po cypryjsku, trochę po polsku, ale większość jednak po polsku. Ale ogólnie bardzo polubiliśmy tą kuchnię i jemy cypryjskie potrawy.
A jakich smaków brakuje ci z Polski na Cyprze?
Staram się uzupełniać te smaki, jak przyjeżdża moja mama na przykład i przywozi mi kabanoski. <laughs> Nie, może słoiczki nie, ale dużo już potraw można kupić też i tutaj, i przyprawy, i kiszoną kapustę można kupić, i chrzan tutaj na miejscu, i ćwikłę, więc mi tych smaków nie brakuje, a po takim czasie człowiek się przyzwyczaja do tych smaków, które są tutaj. Mogę powiedzieć tylko, że troszkę mi brakuje tego takiego pieczywa polskiego.
Dziękuję ci bardzo, Agata, za całą tą naszą wyprawę po Cyprze. Fajnie było spędzić z tobą czas i mam nadzieję, że do zobaczenia, jak nie na Cyprze.
Ja też mam nadzieję, było mi bardzo miło. Cała przyjemność po mojej stronie. Dziękuję bardzo.
No to zdrowie!
Zdrowie. Dzięki.
Niestety moja przygoda na Cyprze powoli dobiega końca. No mówię niestety, bo patrzcie, jak tutaj jest cudownie. Jak widzicie, Cypr jest idealnym kierunkiem na krótszą, ale też i dłuższą wyprawę. Mam nadzieję, że pokazałem wam, że poza plażowaniem jest tutaj co robić. Ja ruszam dalej. Kolejny cel. No jest czego wybierać, ale tak, już wiem. Tapasy, plaże i niezwykła architektura. To co? Widzimy się w Barcelonie. Do zobaczenia na szlaku. City Break lub dłuższy wyjazd na Cypr zarezerwujesz z wakacje kropka p l.